Ten samochód ma siedzenia inspirowane NASA. A mowa tutaj o XPengu X9. No i jeśli chodzi o samą konstrukcję samochodu, robi naprawdę duże wrażenie. Przede wszystkim przód. Mamy tutaj akurat matowy lakier, który wygląda bardzo fajnie. Mamy pasek LEDowy, no i bardzo mocno nachyloną szybę. Po zajęciu miejsca za kółkiem bardzo wygodne fotele z dodatkową poduszką, świetna widoczność przez nachyloną szybę. Tutaj mamy małą szybkę na wysokości słupka A, centralny wyświetlacz. Mamy tutaj wszystkie funkcje multimedialne, sterujemy sobie tutaj samochodem, możemy sobie dowolnie ten ekran też dzielić i tymi aplikacjami sobie zarządzać. Bardzo duża kierownica z takim delikatnym logo XPeng, dwie ładowarki indukcyjne z wentylacją, cup holdery, no i duży schowek. Ze względu na to, że to auto jest bardzo długie, mamy tutaj zastosowaną kamerę. Podsufitka jest także miękka, więc tutaj jest naprawdę duża dbałość o detale. Sprawdźmy te siedzenia z tyłu. Nikogo już nie dziwi, że drzwi są otwierane elektrycznie, zarówno z lewej, jak i z prawej strony. Zobaczcie, tutaj macie od razu napis Zero Gravity. Głównie chodzi o to, żeby w momencie, kiedy ten fotel się kładzie, odciążyć idealnie nasze ciało, tak żebyśmy mieli wrażenie, że lecimy w przestrzeń kosmiczną. Możliwości ustawień tego fotela, wentylacji, podgrzewania, także masaży. Masaż jest 16-punktowy. Mamy tutaj pełne gniazdko 220 V. Rozkładacie sobie stolik i możemy tutaj komfortowo pracować. A kiedy pracować nie chcemy, wystarczy kliknąć jeden przycisk. No i oczywiście z sufitu wyjeżdża nam telewizor, który jest dotykowy, którym możemy sterować za pomocą fotela. Gdy on się składa, to jakby jest ekranem do dołu. Z tyłu mamy także podwójne szyby, mamy także roletkę, gdzie możemy sobie wysłonić nasze okno. No i oczywiście nie zabrakło odrobiny luksusu w postaci lodówki, która jest również wysuwana elektrycznie. Ten samochód jest siedmioosobowy w konfiguracji 2-2-3, więc sprawdźmy jeszcze trzeci rząd siedzeń. A w trzecim rzędzie siedzeń można komfortowo podróżować. Mamy tutaj wystarczająco miejsca na głowę. Dodatkowo jeszcze fajnie widzimy taki ala podwieszany sufit z ambientem. Jest podgrzewanie trzeciego rzędu siedzeń, tutaj tylko podgrzewanie bez wentylacji. No i nawet zagłówek w trzecim rzędzie siedzeń jest regulowany elektrycznie. Tył samochodu też wygląda bardzo nowocześnie i futurystycznie. Mamy wielki napis XPeng, czy jak to woli Xiaopeng. Klapa oczywiście otwierana elektrycznie. Zobaczcie, tak wygląda tutaj podłoga. Tutaj pod spodem mamy miejsce tylko na trójkąt i jakiś zestaw naprawczy. No myślę, że kilka kabinówek wejdzie, większa walizka raczej ciężko, natomiast złóżmy sobie te siedzenia. No to mamy tutaj całkiem płaską podłogę i możliwość załadunku dużo większego bagażu. Te fotele chowają nam się pod podłogę i robią tutaj płaską przestrzeń ładunkową. Fajne też jest to, że tutaj XPeng zadbał o to, żeby wszystko było miękkie do samego końca. Mamy materiałowe obszycie praktycznie każdego elementu i tylko plastikowy próg załadunkowy. Auto jest oczywiście wyposażone w pneumatykę, więc możemy go sobie opuścić lub podnieść, w zależności od tego, no, jakiego ustawienia zawieszenia potrzebujemy. Bateria w dwóch wersjach, około 100 kWh, pozwala na przejechanie ponad 700 km. Oczywiście jest to norma chińska, natomiast nawet jeśli to auto będzie robiło około 500 km i ładowało się około 15 minut do 80%, no to będzie rewelacja. A jeśli chodzi o zużycie energii, XPeng deklaruje, że X9 będzie zużywała mimo takich gabarytów tylko 17 kWh na 100 km. No i na końcu jeszcze cena. Myślisz, że taki luksus kosztuje tutaj majątek? Nie, w Chinach to auto kosztuje tylko 200 tysięcy złotych.